Cześć, witam Was na naszym kanale. W postapokaliptycznym świecie wszystko może się zdarzyć, a broń będzie bardzo ważna. Zapraszam na test noża Nordic Reawer z Dębowej Kuźni. Tak poważnie, miejmy nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie, że będziemy musieli chodzić i używać masek przeciwgazowych. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie test noża Nordic Reawer z Dębowej Kuźni. Oczywiście pochewkę uszyłem sobie sam, nawet nie uszyłem, bo nie użyłem do tej pochewki ani jednego centymetra nici. Zapraszam na materiał. Jak możecie zobaczyć, nóż nie należy do najmniejszych egzemplarzy. Jest naprawdę spory. Jest wzorowany oczywiście na Falloutie, na Mad Maxie, na czasach postapokaliptycznych, a stylistyką mi osobiście dobiega podobieństwo A K czterdzieści siedem, okładziny, różnego rodzaju nacięcia i wykonanie, jak byłby wykonany po prostu ze starego automatu Kałasznikowa. Konstrukcja bardzo solidna i ciężka. Nie wiem, czy przyda on się ogólnie komuś w lesie, ale jako nóż obozowy na pewno świetnie się sprawdzi, tym bardziej w czasach ostatecznych, postapokaliptycznych, gdy przychodzi nam walka o przetrwanie. A kto wzoruje się na filmach Mad Max, lubią tematy post-apo, to ten nóż na pewno przypadnie im do gustu. Oczywiście zrobiłem samoczynnie sobie pochwę do noża, tak jakby byłyby to Czasy postapokaliptyczne bez dostępu do różnego rodzaju maszyn, z tego co miałem, po prostu ją zrobiłem. Zaraz Wam opowiem, jak powstała ta pochewka. Postaram Wam się wrzucić też zdjęcia z produkcji tej pochewki przeze mnie. Oczywiście jest już w produkcji też druga pochewka dla mojego przyjaciela Chrisa z Red Box Outdoors. On zażyczył sobie, że chce mieć czarną jak śmierć. Postaram się sprostać jego wymaganiom. Oczywiście nie będzie to piękne jak spod igły, ale właśnie o to chodzi, żeby wyglądało jak podczas apokalipsy. Porąbiemy sobie dzisiaj parę elementów, bo na pewno nóż da sobie świetnie radę i sprawdzi się w terenie podczas prac obozowych. Zabieram się za przerąbanie parę gałęzi, a potem opowiem Wam o tej właśnie pochewce. Gałązka nie jest za gruba i pewnie już wysuszyła się, ale sprawdzimy, jak to poradzi.
Powiem Wam, że moc uderzenia jest porównywalna, tak mi się przynajmniej wydaje, jak z jakimś małym toporkiem, siekierką. Naprawdę świetnie się tym miota. Nóż dobrze leży w dłoni, nie wyślizguje się, chociaż mam rękawice. Bardzo fajnie nim się rąbie, co prawda ciężar i zamachy robią swoje, ale przekłada to się też na efektywność naszej pracy. Powiem Wam, że ciosanie tym kawałka stali naprawdę przychodzi z łatwością. Nie jest to jakieś takie naciągnięta moja opinia, ale naprawdę świetnie się nim rąbie. Sami widzicie, jak odpadają szczapki drewna. Oczywiście specyfikację tego noża wrzucę Wam w opisie i opis. Powiem Wam, nie widać nawet jakiegokolwiek zużycia na ostrzu tego noża. Naprawdę świetnie się nim pracuje.
To jest praca na kawałkach suchego drewna, które jest o wiele mocniejsze i twarde niż świeże gałęzie. Myślę, że przedzierając przez jakieś chaszcze, to świetnie by też zastąpiło nam to jakąś taką małą maczetę. Oczywiście nie będę chodził po lesie i wycinał żadnych świeżych gałęzi. Staramy się sobie coś przebatonować. Zobaczymy, jak z tym pójdzie. Teraz jeszcze weźmy może duży, taki większy, gruby, suchy kawałek. Spróbujmy go przerąbać. Dosyć fajnie wchodzi, tak samo jak mały toporek. Świetnie sobie poradził z tym kawałkiem suchego drewna. Myślę, że znajdzie on zastosowanie u mnie przy jakichś pracach obozowych, jak zapomnę toporka. Jak widzicie, nóż się do rąbania w terenie jako nóż obozowy, masywny, ciężki. Myślę, że każdy survivalowiec czy bushcraftowiec powinien mieć w swojej kolekcji wyprawowej jakiś większy nóż właśnie do ciężkich zadań. Tym bardziej, że ja nie mam toporka, tym bardziej będzie mi służył. Wracając do pochewki, to została ona wykonana bez ani jednego centymetra nici. Nie szył. Wykorzystałem stary pas L C trzy wojsk amerykańskich. Oczywiście nie użyłem, tak jak mówiłem, żadnych nici. Wykorzystałem nity, co prawda aluminiowe. Jeszcze ta pochewka wymaga trochę dopracowania.
Ale wracając do niej, to wkład mamy aluminiowy z takiej bardzo cienkiej blachy aluminiowej, którą wykorzystałem ze starej skrzynki narzędziowej, dlatego żeby po prostu nie poprzecinać sobie elementów pochwy, a nóż świetnie wchodzi i, nie, i po prostu nie wypada. Dodatkowo mam zrobione zapięcie na zatrzask też oczywiście z tego pasa. Pas został złożony na pół, został włożony wkład ten aluminiowy i naklejona gąbka, taka pianka samoprzylepna, żeby wykończyć, bo nie wiedziałem czym. I oczywiście wykorzystałem starą dętkę rowerową, pocięłem na paski, żeby to razem zespolić. A dekoracyjnie dorzuciłem dwie łuski od strzelby. Także coś w tematach Mad Maxa, takich tematach postapokaliptycznych, że udało mi się osiągnąć. Chrisa pochewka będzie troszkę inna, bo będzie czarna. Zastosuję tam troszkę inne elementy, ale bazą do jego noża Nordic Reawer też będzie pas L C trzy w kolorze czarnym. Nóż oczywiście będziemy używać w terenie, będziemy go testować, bo każde wyjście, użytkowanie będzie w pewnym rodzaju testem tego noża. Myślę, że nóż nada się, świetnie się sprawdzi jako nóż obozowy. To na tyle z testu noża Nordic Reawer z Dębowej Kuźni. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!